Jakim cudem mam teraz tutaj pająka, który nawet człowieka jest w stanie zmieść z planszy? Czy to prawda, że ten pająk jest w stanie zjeść węża? Pająk, którego zna każdy i w każdym wzbudza ogromny lęk. Jego jad jest tak silny, że jest w stanie upolować ofiary dziesiątki razy większe od siebie. Jest w stanie upolować ogromne owady, jaszczurki, a nawet węże czy myszy. Toksynę tego pająka poczułem sam na sobie i uwierzcie mi, że jest okrutnie silna. Siemano mordy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiejszy odcinek wzbudzi bardzo dużo kontrowersji. Jeżeli jesteś osobą, która ma słabe nerwy i drastyczne sceny mogą być dla Ciebie zbyt drastyczne i nie jesteś pogodzony z naturą, z tym jak to wygląda, no to niestety opuść ten odcinek. A dla każdego, kto chce zobaczyć, co to za potwór wystąpi w dzisiejszym odcinku, zapraszam dalej. Oczywiście nie jest to tajemnicą, że w dzisiejszym odcinku pokażę Wam pająka. Pająka, który jest wyjątkowy pod wieloma względami. Najpopularniejsze pająki w hodowlach to są oczywiście ptaszniki. Ptaszniki są różne. Są ptaszniki ogromne, są ptaszniki mniejsze, są ptaszniki silnie jadowite i słabo jadowite. Są nadrzewne, naziemne, podziemne, te co pajęczynują mocno i te co pajęczynują słabo. I oczywiście z takich najbardziej żarłocznych gatunków praktycznie można by przyjąć, że te największe są najbardziej żarłoczne. Czyli ptaszniki takie jak gienia, czyli Acanthoscurria geniculata, takie jak blondi, Theraphosa blondi, Theraphosa stirmi, Theraphosa apophysis. Ogólnie terafozy, bo są po prostu wielkie, a żeby mogły rosnąć wielkie, muszą bardzo dużo żreć. Pająk, na którym skupiamy się dzisiaj, jest zupełnie inny. Po pierwsze, nie jest ptasznikiem, a po drugie, nie jest wielki. Więc jak to działa, że pająk wielkości twojego paznokcia jest w stanie upolować węża, jaszczurkę, mysz? Mysz. Dlaczego te pająki są tak potężne, że pomimo swoich niewielkich gabarytów polują na ofiary znacznie większe niż inne pająki, na przykład ptaszniki tej wielkości? Pytania, które będą pojawiać się w komentarzach, a na pewno będą, to po pierwsze, czy ten pająk jest legalny w Polsce? Jak bardzo niebezpieczna jest hodowla takiego gatunku i obcowanie z tak silnie jadowitym pająkiem? Czy możesz sobie takiego kupić oraz jaka jest cena i gdzie można takie kupić? I wiele innych pytań, na które oczywiście udzielę Wam odpowiedzi. A teraz rozsiądź się wygodnie i po prostu oglądaj, a ja opowiem Ci troszkę więcej na temat tej bestii. Myślę, że wrażeń nie będzie brakować. A więc przed nami Przepiękna samiczka Latrodectus obscurior, czyli inaczej wdowa. Część moich stałych widzów wie, że nagrałem już odcinek o wdowie, tylko zupełnie inny content a propos tego ukąszenia, właśnie cały opis i tak dalej. Jeżeli tego nie widziałeś, a interesuje Cię to, no to link oczywiście masz w opisie. Rzuciłem takim hasłem, że ukąsiła mnie czarna wdowa. Większość osób zaczęła się czepiać, że przecież nie ukąsiła mnie czarna wdowa, tylko ukąsiła mnie po prostu wdowa. Na Wikipedii jest napisane bardzo jasno i wyraźnie, że czarne wdowy to są wdowy, które kolorem lub stylem życia, że tak powiem, przypominają te prawdziwe czarne wdowy, więc można czarnymi wdowami nazywać wszystkie wdowy, które są czarne. Ale mniejsza, bo to już nawet nie o to chodzi. Więc tak, w zasadzie można by przyjąć, że wdowy występują już prawie wszędzie. Tylko właśnie wdowy, czyli latrodektusy. Wszystkie latrodektusy są... Jest naprawdę masa różnych wdów. Nie chcę tutaj wprowadzić nikogo w błąd, ale coś około 34-36 gatunków latro żyje na naszej planecie. To akurat jest obscurior, jest to wdowa taka, bym powiedział, mniej urokliwa, raczej straszna. Jeżeli chodzi o ich życie w naturze, no to trzeba przyznać, że zaklimatyzowały się fenomenalnie do naprawdę przeróżnych warunków. Wiele do życia im nie potrzeba, ponieważ wodę czerpią bezpośrednio z pożywienia. Jak chodzi o wahania temperatur, występują na tak różnych obszarach, że ciężko tutaj mówić o jakichś granicach tolerancji, bo są w stanie wytrzymać no prawie że wszystko. Więc realnie podsumowując, można by powiedzieć, że nie są to wymagające pajęczaki. Natomiast pierwsza myśl, która Wam się nasuwa i którą ja Wam nasunąłem od samego początku, to jest ta siła jadu i to, jakie ofiary jest w stanie zjeść. Ten pająk no nie jest większy niż Wasz paznokieć. Jest to naprawdę drobny pająk, a jest to dorosła samica, podkreślam. Dla wielu osób to jest szok, bo gdy przychodzą do naszego mini Zoo Wildlife i widzą, jak wygląda wdowa, są w ogromnym szoku, że to jest tak małe, a tak silne. To nie bait, faktycznie tak jest. Jest to pająk, który jest tak niewielkich rozmiarów, że ciężko jest sobie wyobrazić, że jest w stanie realnie zagrażać zdrowiu człowieka, a nawet życiu, bo i takie sytuacje się zdarzały. Skoro są takie groźne, są śmiertelnie niebezpieczne, mają okrutnie silną toksynę, jak wygląda sprawa hodowli w Polsce tego gatunku? Za moment do tego przejdziemy. Warto sobie powiedzieć, że są to pająki, które bardzo często zasiedlają się bardzo blisko ludzkich siedzib. Tak naprawdę bardzo często można je spotkać na werandach, w garażach. Jest ich bardzo dużo, żyją bardzo blisko ludzi, więc jakim cudem my jako ludzie jeszcze żyjemy, jeżeli to wszystko byłoby prawdą, co się mówi o wdowach? I to jest właśnie najciekawsze. Zacznijmy sobie od legalności tego pająka. Tak jak mówiłem, Latrodectus, czyli wdowa, to nie jest czarna wdowa. W sensie ta czarna wdowa, o której wy myślicie, To, co każdy ma na myśli, mówiąc czarna wdowa, to jest jeden konkretny gatunek. Właśnie czarna wdowa jest na liście zwierząt niebezpiecznych, czyli nie da się jej legalnie hodować w Polsce, jeżeli nie posiadasz zezwolenia. Reszta gatunków nie znajduje się na liście zwierząt niebezpiecznych, jak na przykład nasza bohaterka dzisiejszego odcinka, czyli Latrodectus obscurior. I te, o których wcześniej mówiłem, Elegans, Menavodi i tak dalej, i tak dalej, to są wdowy, które można legalnie trzymać w Polsce bez pozwolenia. Być może jest to dla Was szokujące, bo no moment, tak silnie jadowity pająk jest w stanie upolować mysz, szczura, węża, jaszczurki, nawet ptaki, różne, różne rzeczy. Jakim prawem można legalnie go hodować, skoro jego jad jest aż tak silny, że i człowieka zmiecie z planszy? Otóż już tłumaczę. Być może to, co teraz będę Wam mówił, wyda się kontrowersyjne, ale powiem Wam, jak naprawdę wygląda sprawa hodowli ptaszników i innych pająków. Powiem Wam realnie, jak wygląda sprawa hodowli i właśnie tego całego niebezpieczeństwa, jak chodzi o hodowlę ogólnie pajęczaków w Polsce. Dorosły, zdrowy człowiek powinien przeżyć ukąszenie każdego pająka, który jest w Polsce legalny. Na przykład wdowy. Ja przeżyłem, jak widzicie i jak wiecie, i mam się świetnie. Nie było to przyjemne, było to okrutnie bolesne. No nie będę się rozwodził, macie tutaj szybką wrzutkę. A nie, poczekaj, jeszcze szybka akcja. Weź zjedź na dół, zostaw suba, bo mega mnie to motywuje i potrzebuję tego. No wiecie, statystyki w ogóle. Zjedź w dół, kliknij suba, jeśli podoba Ci się ten materiał, będę ogromnie wdzięczny. Oglądaj dalej.
Bolą plecy. Jest hardkorowo ogólnie. Mordeczki, w poniedziałek zostałem ugryziony przez czarną wdowę. Umierałem. Dosłownie, kurwa, zdychałem w chuj. Jest już lepiej, ale zobaczycie wszystko na odcinku niedługo.
A to był dopiero początek. W każdym razie wiadomo, że silnie jadowite pająki mają silny jad, ale jad, który dorosły człowiek jest w stanie normalnie przeżyć, przeleżeć. Ocierpi się, może się zażyga, zasra, może będzie boleć, skurcze mięśni, bo różnie działają te wszystkie toksyny. Wdowy realnie bardzo rzadko powodują śmierć, a warto sobie powiedzieć, że wdowy mają silniejszy jad niż na ogół te ptaszniki silnie jadowite. Ich jad to jest neurotoksyna. Ich jad w ogóle jest bardzo specyficzny, jeżeli chodzi o ogólnie pajęczaki. Jest wyjątkowo dotkliwy, można by tak powiedzieć. Są poeciloterie, są jakieś makulaty, są silnie jadowite murinusy, ptaszniki, które również mają silny jad. Ten jad działa troszkę inaczej. Opowieści znajomych, którzy też przeżyli swoje. Wiem, że to są bardzo często bardzo bolesne skurcze mięśni. Ja akurat miałem bardzo bolesne skurcze mięśni po wdowie, głównie brzuch to był taki nie do zniesienia, bo to 48 godzin napiętego brzucha jak skała.
Nie są to realnie śmiertelne zagrożenia dla nas, dla ludzi, dla hodowców. I tutaj jeszcze chcę zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, którą często pomijamy, czyli jak powinno się hodować pająki, aby to było bezpieczne. Oczywiście, po pierwsze, nie szarżujemy, czyli z pokorą i ze spokojem obsługujemy zwierzęta, które mogą potencjalnie być niebezpieczne. Jak wiecie, my w tym momencie mamy pozwolenia, mamy jadowite węże, mamy kajmany, mamy ogólnie zwierzęta z listy zwierząt niebezpiecznych. Doświadczenie jakieś tam już mamy, ale doświadczenie z wdową, czyli właśnie to ukąszenie, nauczyło mnie, że po prostu cwaniakowałem. Chciałem wziąć wdowę na ręce po to, żeby nagrać odcinek, żeby pokazać ohoho. Brałem je setki razy. Wdowy nie są agresywne. Uwaga, bo to jest zajebiście kluczowa kwestia w tym odcinku. Wdowy mają silny jad, nawet bardzo silny, ale nie są agresywne. Brałem dosłownie setki razy na ręce wdowę i nigdy nic się nie stało. Ten jeden raz po prostu można sobie dopowiadać, nie wiem, miałem pecha, coś tam, nie ma to znaczenia. Nie powinienem brać pająków na ręce, żadnych. Nieważne, czy to jest wdowa, która jest niebezpieczna, czy to jest jakaś brachypelma, nieważne. Po prostu pająki hoduje się po to, żeby je mieć, żeby je obserwować, można by nawet tak brutalnie powiedzieć, kolekcjonować, bo to chodzi też o kolory, gatunki, lokalizacje, o wszystko. To jest zajebiście interesujące, ale trzeba do tego dojrzeć, że to nie są zwierzaki do głaskania. Bo nie ulega w ogóle wątpliwościom, że ten pająk jest wyjątkowy, jest turbomocny, ale co będzie najbardziej zadziwiające, uważam, że jest bezpieczny. Ale Adi, jakim cudem jest bezpieczny, skoro dopiero mówiłeś, jak potężny ma jad, jak cię poskładało, jak było tragicznie? Otóż dlatego, że to nie jest pająk, który jest agresywny. To nie jest pająk, który kąsa o tak o. To nie jest pająk, który zaatakuje ci palec, wskoczy na ciebie. To jest pająk turbo przewidywalny, naprawdę. Ma bardzo silny jad, więc nie pchając rąk, a obsługując go z dystansem, bezpiecznie, ostrożnie, naprawdę jest to turbo trudne, żeby cię ukąsiła ta wdowa. Z mojej strony to był totalny błąd i to mój błąd, nie wdowy. Więc chciałem tylko to podkreślić, że słuchajcie, to wszystko leży w waszych rękach, jak będzie wyglądać wasza hodowla zwierząt. Ale teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy, którą ruszyłem dwa odcinki temu bodajże, czyli sieć wdowy. Badania dowodzą, że sieć wdowy jest mocniejsza niż stalowa blacha. Wdowa okazała się być pająkiem, który ma najmocniejszą pajęczynę ze wszystkich pająków, jakie mam. Mało tego, są w topce najmocniejszych pajęczyn na świecie. Więc tak, sieć latrodektusów jest bardzo mocna. Czuć to, nawet tutaj ona zrobiła sobie już pojedyncze, bo warto powiedzieć, to są silnie pajęczynujące pająki, czyli tej sieci robią dużo i żyją na tej sieci. I w tym momencie możemy sobie właśnie przejść do tego, na co wszyscy czekamy. Na TikToku wszędzie dosłownie jest masa filmów, jak wdowa Myszy, jakieś właśnie małe gady typu węże, jaszczurki, nawet jakieś małe szczury. Okazuje się, że one normalnie jedzą takie rzeczy. Oczywiste jest to, że wdowa tej wielkości nie zje takiego węża, ale pożywi się nim. No i oczywiście niestety większość pójdzie na zmarnowanie, co nie zmienia faktu, jak potężny jest to pająk, że w tym rozmiarze on radzi sobie z wężem. Chociaż wąż to nie robi jeszcze aż tak wrażenia jak mysz. Mysz jest sprytna, siły w nogach ma dość dużo względem takiego czegoś. Ale to właśnie, jak one sobie z nim radzą, to już dotyczy polowania. Wdowy nie polują tak jak ptaszniki. To nie wygląda tak płytko, tak łatwo, że wrzucasz, a on... Tutaj jest technika, jest strategia i one mają na to wszystko plan. Dbają o to, żeby unieruchomić najpierw ofiarę. Później dopadają ją z zaskoczenia, kąsając, a jad naprawdę silnie działa na tak małe organizmy, bardzo szybko i paraliżująco. Więc można by tak naprawdę przyjąć, że wdowa ma naprawdę ogromną przewagę, ale nie chciałbym, żebyście przyjęli to, że wszystko jest kwestią tylko tego silnego jadu, bo właśnie ta strategia w polowaniu odgrywa naprawdę kluczową rolę, że rozmiar nie jest aż tak istotny, jak to, żeby mieć dobry plan na upolowanie ofiary. Ich pajęczyna jest bardzo mocna i bardzo lepka. Wąż, który wchodzi w tą pajęczynę, zaczyna się zaplątywać, a ona pomaga mu zaplątać się jeszcze bardziej. Tak samo jest z innymi dużymi ofiarami. Wdowy to pająki, które interesują mnie od bardzo dawna i tak naprawdę pierwszą wdowę kupiłem sobie jakoś na początku przygody w ogóle z pająkami. Oczywiście miałem już wcześniej silnie jadowite, jakieś tam właśnie makulaty, poeciloterii miałem sporo. Zdecydowałem się na wdowę właśnie dlatego, że usłyszałem, że to jest w ogóle inna liga pająków. Tak, to jest pająk właściwy. Tak, żyje dużo krócej. Tak, nie jest taki duży. Więc w teorii ma dużo wad, które gdzieś tam odpychają, ale jest pająkiem, który naprawdę jest turbo wyjątkowy, a jak chodzi o obserwację, według mnie, oczywiście to jest moja subiektywna opinia, ten pająk jest w stanie dać dużo więcej frajdy w obserwacji niż jakikolwiek inny ptasznik. Teraz warto powiedzieć, jakie są ceny takich wdów, bo zawsze mnie męczycie, że za mało mówię o cenach i gdzie zdobyć. Otóż latrodektusy, ceny dorosłych samic wahają się, myślę, że coś od około 80 zł do pewnie 200 kilku złotych. Młodziaki oczywiście można zdobyć dużo taniej, ale większa szansa, że to padnie. Latrodektusy często mamy dostępne u nas na sklepie www.sklepwildlife.pl. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Zjedź w dół, zostaw suba, bo jest to dla mnie zajebiście ważne i będę Ci ogromnie wdzięczny. A ja dołożę wszelkich starań, żeby dostarczyć Wam jak najlepszy content. Napisz też koniecznie w komentarzu, na jakie odcinki liczysz na moim kanale, a ja przemyślę naprawdę wszystkie propozycje i bardzo chętnie pokażę Wam coś więcej. Dzięki bardzo. Yo.